Witam, moi drodzy, 13 grudnia 2025 roku. Co ja mogę powiedzieć? Aura przepiękna, słoneczna w całej gminie Mszana Dolna. W zasadzie w całej Polsce już nie ma śniegu. Już nie ma śniegu. A gdzie ja jestem? Ja jestem w Lubomierzu Rzekach. W Lubomierzu Rzekach, gdzie śnieg wręcz zalega. Jest go bardzo dużo. Tutaj się odwrócę i pokażę drogę za sobą. Dlaczego jestem tutaj? Jestem, ponieważ totalna opozycja, moi przeciwnicy zarzucają mi, że chcę robić trasy narciarskie, trasy biatlonowe w Lubomierzu, a przecież nie ma śniegu. Cały czas powtarzałem, Lubomierz Rzeki ma specyficzny mikroklimat, gdzie śnieg się utrzymuje bardzo długo. Już w zasadzie od pierwszego śniegu do końca marca ten śnieg tutaj po prostu zalega. Moi drodzy, trasy narciarskie, które chcemy budować właśnie tutaj, w Lubomierzu Rzekach, mają być trasami dodatkowo naśnieżanymi. Więc jesteśmy w stanie zrobić trasy, które nawet przy bardzo ciepłych zimach będą cały czas dysponowały śniegiem. Wystarczy rzucić okiem to, co się tutaj dzieje. Cały ten teren za nami, ten pokryty tutaj śniegiem, to teren, gdzie będziemy właśnie budować nasz ośrodek sportów zimowych. A wystarczy, jeżeli widzicie tutaj w tą stronę, te górki tam powyżej, już widać, że tam w ogóle śniegu nie ma. I to właśnie kolejny raz potwierdza fakt, że warto zainwestować tutaj w Lubomierzu, bo nie dość, że to jest przepiękne miejsce, to jeszcze dodatkowo mamy taki klimat, który pozwoli nam biegać na nartach, nie tylko jeździć na nartorolkach. Pozwoli nam tu biegać naprawdę bardzo długo, bo myślę, że od listopada do końca marca. Także moi drodzy, ja się nie poddaję i wbrew temu, co mówi totalna opozycja, chcę zrealizować te trasy narciarskie, czy też ośrodek biatlonowy biegów narciarskich właśnie tutaj, w tym przepięknym miejscu, w tym przepięknym, zaśnieżonym miejscu, jakim jest Lubomierz Rzeki. Także moi drodzy, jeszcze raz, działamy, na razie, cześć, pa!